W kategorii Inwestycja w przedsiębiorstwo społeczne nominowana została Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna. Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna powstała w 2014 roku w miejscowości Łobez. Do momentu wzięcia udziału w projekcie zajmowała się dwiema głównymi gałęziami: gastronomią i produkcją wyrobów betonowych. Dzięki dofinansowaniu do spółdzielni zakupiono nowy sprzęt, który sprawił, iż poszerzona została lista wykonywanych usług. Między innymi wprowadzono usługę ozonowania, sprzątania i czyszczenia parą oraz usługi wulkanizacyjne. Inwestycje te były odpowiedzią na potrzeby rynku i przyczyniły się do rozwoju przedsiębiorstwa. W wyniku realizacji projektu Wielobranżowa Spółdzielnia Socjalna stworzyła kolejne miejsca pracy. Dzięki temu pozytywnie wpływa na poprawę sytuacji życiowej osób wykluczonych społecznie. Projekt współfinansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego 2014-2020.